W poprzednim odcinku wariackiego wyścigu nasze drużyny próbowały chińszczyzny i choć mówi się, że miłość wszystko zwycięży, nienawiść najwyraźniej też daje radę. Randkowicze wygrali etap. Muszę przyznać, że rokowcy bardzo się starali, jednak ponieśli klęskę. Na szczęście to była runda bez eliminacji, więc znowu mogą dać plamę. Zostało dwanaście dumnych drużyn. Czas wysłać jedną z nich do domu. Oto kolejny odcinek wariackiego wyścigu.
Wariacki wyścig.
Jesteśmy na Wielkim Murze Chińskim, gdzie znajduje się wczorajsza strefa luzu i zarazem dzisiejsza linia startu. Zwycięzcy poprzedniego etapu jako pierwsi otrzymują wskazówkę.
Powiesz, co tam napisali?
A dasz mi przeczytać? Nie wycofamy się. Ta nagroda jest jak nasze dziecko. Zostaniemy razem dla dziecka.
Słyszałem, że zmieniają nazwę naszej drużyny z Randkowiczów na wrogów.
Hej, proszę bardzo. Dzięki wrogości ostatnio wygraliśmy, więc zdwoję dziś wysiłki.
Nie mógłbym znienawidzić jej jeszcze bardziej, <laughs> więc po prostu mogą nam już wypłacić nagrodę.
Lećcie do Ulu w Finlandii.
Finlandia?
Finlandia to europejska stolica kawoszy, telefonów komórkowych oraz największej liczby saun na obywatela. To właśnie tutaj zmierzają nasze drużyny, ponieważ kolejna skrzynka znajduje się w gorących saunach ośrodka Spa Apina Pili. Po co cierpieć z zimna, skoro można cierpieć z gorąca?
Finlandia to dla nas raj.
Mają tutaj cztery miesiące prawie całkowitej ciemności, a goci są wszędzie.
Ten gość startował na prezydenta i wygrał.
Taksi! Szofer! Stop!
Taksi!
Brachu, dałeś czadu!
Rok poprosił mnie, żebym trochę bardziej się postarał, bo czasem daje plamę.
Mówię mu, brachu, a on do mnie, ale brachu. Więc ja do niego, brachu, a on na to, brachu.
Było dokładnie tak, jak powiedział.
Pierwsze miejsce, nadchodzimy!
Właśnie tak! Chce ktoś podwózkę?
Hej, skoro was podwozimy, to może jakoś byśmy się dogadali albo coś, no wiecie.
Nie. Juhu, sojusz! Dobra, drużyno, coś wam powiem. Jestem naiwny, szybko się rozpraszam i nigdy nie mówię nie, gdy jest jakieś wyzwanie.
<laughs> Dobrze wiedzieć.
Mm-hmm.
Drużyny lecą do Finlandii i dzięki magii montażu komputerowego są już na miejscu.
Uhu! Jesteśmy pierwsi!
Zadanie wspólne. Dzień w fińskim spa. Drużyny muszą spędzić w suchej saunie.
A, fajnie!
dziesięć minut w najwyższej temperaturze w ubraniach.
<laughs> To mniej fajnie.
W każdej saunie jest miejsce akurat dla dwóch drużyn, a zegar rozpocznie odliczanie dopiero wtedy, gdy drużyny zamkną się w środku.
Następnie odbierzecie kolejną wskazówkę ze skrzynki umieszczonej po drugiej stronie na wpół zamarzniętej rzeki.
Zróbmy to! Pierwsze miejsce!
Czekaj. A możemy zaczekać na, y, nie wiem, Emmę i Kitty?
Czy możemy? Jasne, że tak!
Robię już postępy z Emmą. Idea jest taka, aby ciągle mnie widziała. Dziewczyny to lubią. Ale to nie wpłynie na wyścig. Moim priorytetem jest Emma. To znaczy wygrana.
<laughs> Jasne, że tak!
Dobra, pierwsze miejsce! Wow!
No i już jesteśmy drudzy.
Wyluzuj trochę, jeszcze chwila.
Trzecie?
To ciągle podium.
Miejsce siódme.
Okej, dobra, gdzie one są? O, hej! Czyli dwie drużyny na saunę. Hej, spójrzcie na to, my i wy to dwie drużyny.
Wspólna sauna, tak? Brzmi fajnie. Ale gorąco. Ile już minęło? Pięć sekund.
To, ee...
Za gorąco!
Jasne. Tak, robię postępy.
No i straciliśmy całą przewagę.
W czym problem? Przecież lubisz Noa. Cii, ale on nie wie i nie chce, żeby się dowiedział. Pójdziemy na randkę po wyścigu, tak? Zaprosisz Noa na randkę? Oh.
Dlaczego nasze kostiumy łyżwiarskie są ocieplane? Wiesz co, ten twój talizman chyba się zepsuł.
A może nie? Naszymi głównymi rywalami są ci słabeusze, a ten upał ich wykończy.
E, słyszeliśmy to.
Dzięki za troskę, serio. To zadanie w sam raz dla nas!
Podczas gdy większość się gotuje, niektórzy cieszą się chwilą odpoczynku, a inni omawiają dalszą strategię.
Kiedy stąd wyjdziemy, trzeba e, szybko biec.
Genialny plan, mięśniaku.
Jeszcze tylko chwila.
A, świetnie, bo zaczyna mi być trochę za ciepło, a ta dwójka najwyraźniej się topi.
Brachu, wyluzuj, oni wcale nie... Wow! Ta dwójka się topi!
Pierwsi.
Wystartowali! Niektórzy jak błyskawica, inni nieco wolniej.
Pa! Powodzenia!
O, nie wiedziałam, że w suchej saunie jest woda.
E, to nie jest woda, to pot Owena.
Aj, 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 ja czuję się jak jeden wielki gejzer.
Dajcie lodu!
A, trzeba to przeżyć! Będziemy wielcy! O! Hej, to niegrzeczne!
To na wpół zamarznięta rzeka.
Taka brudna! O, wygląda na strasznie zimną.
Oj, przestań, nie może być tak źle. Widzisz?
Ech.
Wiem! Wskakuj na Owena!
Na pewno?
<laughs> No jasne! Widzisz, da radę.
Jedźcie na przedmieścia Ulu i przygotujcie się na powietrzne wyzwanie. Masz dziś alergię na powietrze?
Ha, może? Chociaż w sumie zaraz sprawdzę.
Moja twarz!
Nie patrz na mnie!
Spotykamy się dopiero trzy lata, to normalne, że nigdy nie widzieliśmy się bez mrocznego makijażu.
Czuję się jak topielica, którą fale wyrzuciły na brzeg, ale w złym sensie.
Cały się trzęsę! Nie mogę tam wskoczyć!
Masz rację. Jest tylko jeden sposób, żeby to zrobić. To lecisz!
Jesteś strasznie zła!
A! A! Jak ja cię nie cierpię!
Okej, Spud, dajemy czadu!
Nie ma sprawy.
Hej, Spud! Założę się, że nie pocałujesz foki!
Brachu, nie! Nie słuchaj jej!
Wyzywam cię!
To lekcja, którą odbywam po raz setny. Jeśli coś brzmi jak fatalny pomysł, wygląda na fatalny pomysł, a do wykonania potrzebuje wyzwania. To będzie super zwariowane! Sami spójrzcie, jakie to słodkie stworzonko. Ludzie na pewno całują ją.
Okej, tego się nie spodziewałem.
Zabójcza foczka! Fajna jest.
Spóźniona reakcja na ból za trzy, dwa, jeden. I wtedy wow, na jego głowę, a ja wow, okej, rety, on jest... I nawet jeśli się stara, to... Właśnie jak zwykle wszystko zepsułeś, koleś.
Super! Ciekawe, czyj to koncert!
E, chyba nasz.
To działaj lub patrz!
Czas na fiński sport narodowy. Gitarę powietrzną. Pff, na serio? Bez żartów!
Na serio, serio. Występy będą oceniane dzięki temu oklaskometrowi. Sprawdźcie, aby publiczność oszalała. A wtedy znajdziecie się w upragnionej strefie luzu. Nie wyjdzie! Drużyna idzie na koniec kolejki i musi spróbować jeszcze raz.
To zadanie ma wykonać ten zawodnik, który w Pekinie nie ciągnął rikszy.
O-o.
Jak wyszło? Jakbyś oszalała, ale chyba właśnie o to im chodzi, więc nie przestawaj.
Rock and roll!
Daj czadu jak nigdy!
Czuję się jak pajac.
Musisz się bardziej postarać!
Co? Może tak? A teraz ślizg!
Niekoniecznie.
Gitara powietrzna. Jak dla mnie bycie muzykiem nie jest super, a głupie skakanie na scenie bez celu jeszcze mniej.
Właśnie, przecież to było idealne zadanie dla mnie!
Spokojnie, brachu. Spróbuję wczuć się w bycie tobą.
Tak!
Tak, tak, tak. Tak, tak. Ta, to nie takie łatwe, żeby tańczyć, jakby nikt nie patrzył, kiedy tak naprawdę ktoś patrzy.
Ale ja po prostu chciałem ci pomóc. O, chodzi ci o Emmę! No! Jesteś bezpieczny!
Kocham to, kim jesteś w środku, ale po prostu nie jestem w stanie na ciebie patrzeć.
Wiem. Gdy widzę twój zadarty nos, robi mi się niedobrze.
Wstęp tylko dla uczestników wariackiego wyścigu.
Ale to przecież my, to ja, Ennui, a to Crimson.
To niemożliwe, bo w ogóle nie mam gęsiej skórki.
Ale mamy naszą ekipę filmową.
Dobra, to chyba mówicie prawdę.
Już sam nie wiem, przez twoje zauroczenie Emmą nieźle dostałeś w kość.
Wcale nie. To prawda, zostaliśmy trochę z tyłu, ale ciągle jesteśmy w pierwszej trójce. Czwórce, piątce, szóstce. O, kiepsko.
Moja kolej.
Uważaj na ten las głośników, mogą się przewrócić.
Las? Drzewa?
Wiecie, Miki dostał kiedyś rolę w szkolnym przedstawieniu.
Byłem drzewem.
Gdy zaczęli grać, potknął się o własne korzenie i pociągnął dekorację. Wszystko wylądowało prosto na nim.
Moje pierwsze wstrząśnienie mózgu. Nie pamiętam, co było potem.
Wygląda na to, że przytłacza ich nadmiar powietrza. Wiecie, o co biega? Nawet jeśli zaczyna im wychodzić, sami to psują.
Po co tutaj te wszystkie kable? Przecież to gitara powietrzna!
A może po prostu brakuje im tego czegoś.
Crimson? Wow, twoja skóra jest taka pełna życia.
Masz fajne włosy.
Okazujecie mi mnóstwo pozytywnych emocji, ale ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić.
Crimson, czekaj. Musimy po prostu oswoić się z nową sytuacją i chyba wiem, jak to zrobić. Rezygnujemy.
Nie jestem drzewem, nie, nie jestem drzewem.
Czy ktokolwiek zaliczy to zadanie? Na serio, to żałosne.
Ej, e, przegraliśmy już?
Nie, ale liczę na to.
Gitara powietrzna? Dam czadu jak nic! Na, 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 na,
Ale ty nie możesz. W Chinach riksza była twoim zadaniem, więc teraz jest jego kolej.
Me, ale on musi pozbierać się po tym ukąszeniu foki czy coś. Da plamę!
A my sobie na to popatrzymy.
O rety! No to już po nas! Rety! A ja przez cały czas martwiłem się, że spód jest taki łył, łył, łył i że nie używa głowy. Ale okazało się, że piu, że to dzięki temu jest wspaniały. Juhu! Dalej!
I tak w końcu mamy pierwszych zwycięzców wyzwania. Rokowcy wygrywają. W całej Finlandii nie ma chyba nikogo, kto by nie skakał z radości.
Szkoda, że tak się to wszystko skończyło.
Wcale nie musi. Spróbujmy zaakceptować się takimi, jakim jesteśmy. Patrz!
O!
Myślisz o tym samym, co ja?
W końcu pozostałe drużyny również zaczynają odnosić sukcesy.
To powietrzna gra, a nie głaskanie się po pępku!
Przestań mówić mi, co mam robić!
Jacques, José, miejsce czwarte.
Znowu czwarte?
Jedna za drugą drużyny w końcu przybywają do strefy luzu. W wyścigu o niezajęcie ostatniego miejsca zostały jeszcze trzy ekipy. Która z nich wyleci z hukiem z wyścigu?
Jak z pierwszego miejsca spadliśmy na ostatnie? A, jasne. Hej, tak na pocieszenie przynajmniej nie było tu gotów. A! A!
Odsuńcie się. Przyszliśmy dać czadu.
A, a w końcu jesteście! <laughs> Nie uwierzycie, jakaś urocza parka próbowała się pod was podszyć.
Nigdy nie czułem się bliższy Crimson niż w tej właśnie chwili.
Nie mogę uwierzyć, że o mały włos się nie rozstaliśmy. A przecież liczy się mrok naszych dusz.
Aha, to było cudowne. Poszło super.
Tak, jasne. Będę miał w nocy koszmary.
O, czy to jest skała z Hawajów?
A co z nią?
Super sprawa. Ta skała potrafi rzucić klątwę na każdego, kto wywiezie ją z Hawajów.
Dasz mi ją?
Czyli to przez twój talizman nic tam ostatnio nie wychodzi! Wspaniale, Jose!
Dzięki! Jak pozbyć się klątwy?
Wyrzućcie ją gdziekolwiek na Hawajach.
Nie wyjdę tam! Całe miasto spadnie mi na głowę!
Miki, dasz radę! Tamto przedstawienie było katastrofą, ale chociaż wszystko poszło źle, naprawdę, naprawdę źle, i tak byłeś najlepszym drzewem!
Serio? Ja?
Wszyscy tak mówili! Masz talent!
Daj mi czadu!
Powiedz Noa, że powietrzna gra jest super, czy coś, żeby sobie poradził. Nie! Wtedy dowie się, że go lubię. Pójdziemy na randkę, zakochamy się, przegramy wyścig. Nie zapłacę za studia, on ze mną zerwie, a ja resztę życia będę płakać nad miską chipsów. No dobra. Noa da radę. Przecież z Mikim na pewno nie przegra.
Ruchy! Czas pokazać, co potrafię!
Musisz coś z tym zrobić! Miki! Hej! Jestem pod wrażeniem. Wow, co za odwaga!
Dzięki, Emmo!
Bo wiesz, z twoją fobią czystości, no i wiedząc, że tyle ludzi używało dziś tej gitary, te wszystkie palce, palce pokryte milionem zarazków.
Ale to gitara powietrzna.
No właśnie! Nawet ją teraz wdychasz! O fuj! I te zarazkowe palce! No dobra, powodzenia!
A, a, swędzi! Wszystko!
Miki dostaje wysypki, gdy się stresuje. Zdenerwował się jak nic.
Zabierzcie ode mnie te zarazki! Aaa!
Jestem Miki! O, mam tremę!
Biedny Miki, czuję się podle. Naprawdę? Nie mogłam pozwolić, żeby Noa przegrał. Lubię go. Powiedz mu!
Dobra, to może być nasza ostatnia szansa.
Jeśli Emma to ogląda, to nie mogę...
A, przestań! Myślisz, że Emmie podobają się tacy tchórze?
Może?
Wyścig razem z tobą to była super zabawa. Tylko z tobą mogłem jeść islandzkie gałki oczne. Ale jeśli przegramy, to będzie koniec i dla nas, i dla ciebie jemy. Czy naprawdę właśnie tego chcesz?
Ech, rety, brachu, nie, nie wiem, co powiedzieć.
Ciii. Przestań martwić się o to, czy będziesz bohaterem jakiejś dziewczyny. I bądź moim bohaterem.
Super!
Nie mów nikomu, ale polubiłam tę grę na niby.
A, dobrze, że znów jesteś sobą.
Wiem, nie mogę uwierzyć, że przez uczucie do Emmy omal nie wypadliśmy z wyścigu. Ech. Brachu, już mi przeszło na dobre.
Jasne, że co? Nie, nie musisz tego robić.
Nie, nie, nie. Gdybym jej się podobał, już dawno by mi powiedziała. Czas ruszyć naprzód.
Aż do teraz nie zdawałam sobie sprawy, że tak bardzo polubiłam Noa. I zbyt długo nie zareagowałam. Więc to się zmieni. Sama nie wiem, a on na pewno ciągle cię lubi? <laughs> Nie żartuj. Emma się zakochała!
Bliźniaki, byliście dzielni i poradziliście sobie z problemami, o których nikt nie słyszał. No ale cóż, wypadacie.
Domyśliliśmy się. Nie wygraliśmy, ale jestem z nas dumny. Lekarz dawał nam tydzień, nasz fizjoterapeuta tylko dzień, a nauczyciel W F u po prostu się śmiał.
Tak, ale pokazaliśmy im. Naprawdę długo tu przetrwaliśmy. A, pająk!
O siedem drużyn mniej, zostało jedenaście. Kto dotrwa do końca? Dowiecie się oglądając kolejne odcinki Wariackiego Wyścigu.